Jak na Filipinach się beknie przy stole, przy jedzeniu, po jedzeniu, podczas picia, po piciu, to się mówi dziękuję. Jak w Polsce się beknie przy stole, to się mówi przepraszam. Taka mała, drobna różnica. Tutaj wdzięczność za to, że jest się pełnym. W Polsce jakby poczucie winy, że się brzydko zachowało. Nie byłbym sobą, jakbym nie pokazał kabli. <laughs> Masakra tu jest, ale patrzcie na to, co to jest. To mnie ciekawi, nie wiem, czy widać trochę na tym tle. O. W ogóle po prostu to, co się dzieje w tych kablach, to jest przejęcie pary. Słuchajcie, wielkie dzięki wszystkim tym, którzy weszli na kanał Turbokota i zasubskrybowali go. Ogromna wdzięczność, przekroczyłem poziom 1000 subskrypcji i 4000 minut oglądalności, co pozwala mi monetyzować kanał. Co nie znaczy, że w ogóle na tym jeszcze cokolwiek zarobiłem i na tą chwilę to wygląda cienko. Ogólnie jeśli chodzi o koszty, to mogę wam powiedzieć, wyprodukowanie tej piosenki to było około 2000 zł. Beat $200, czyli powiedzmy 800 zł. Tancerze i choreografer 1000 zł, bo każde przygotowanie, każdy ich trening był też opłacany, kupowałem im jedzenie i później każdy dostał pieniądze. Także to było samo to 1000 zł. No i pan kamerzysta później 300 zł. Także dużo ludzi pisze mi w prywatnych wiadomościach i w komentarzach też, że można było ten teledysk zrobić inaczej, lepiej. Swoje sugestie jakieś tam mi przesyłacie. Jestem za to wdzięczny, bo każdą gdzieś tam czytam i każda może być inspiracją, jeśli chodzi o kolejne ruchy. Tylko no, ten teledysk był zrobiony po prostu przy wykorzystaniu nakładów logistycznych, finansowych, czasowych, energetycznych w taki sposób, jaki tylko mogłem, tak?
Mogłem oczywiście zrobić go lepiej, mogłem, nie wiem, zbierać fundusze na niego nie wiadomo ile, tylko tak naprawdę do tej pory by go nie było i nie wiadomo kiedy by powstał. No i w związku z tym ja jestem już osobą na tyle dorosłą i obeznaną w temacie, że wiem, że trzeba po prostu robić, tak? Przy wykorzystywaniu zasobów, które się ma, w jak najlepszy sposób, jaki się potrafi. No i tyle. I była to duża, ważna lekcja, ważny krok. Jestem bardzo zadowolony z tego, co jest. Oczywiście to nie jest jakaś super produkcja, mam tego świadomość. No ale jest okej, no. Teraz taki temat. Jeżeli są wśród was ludzie, którzy już na podstawie tej jednej piosenki, ja wiem, że to jest mało i ona zupełnie nie oddaje klimatu płyty, ale jeżeli już wśród was są ludzie, którzy na podstawie tej jednej piosenki chcieliby zamówić płytę i dzięki temu bardzo mi pomóc przy produkcji kolejnego teledysku i w ogóle przy kolejnych moich ruchach, bo na tą chwilę to wygląda tak, że no jak wygląda, nieważne, to można zamawiać preorder już teraz. I cena tego preorderu będzie 69 zł i tak wiem, że jest to więcej niż typowa płyta z Empiku, tylko że ja działam sam. Jest dobrze, jest dobrze. Ja działam sam, nie wspierają mnie żadne wielkie korporacje, ani nic takiego, żadne wielkie wytwórnie. Wszystko muszę zrobić sam. No i dlatego ta płyta kosztuje tyle, ile kosztuje i moim zdaniem za coś takiego to nie jest dużo pieniędzy. 69 zł za coś, co ja już pracuję nad tym bardzo długo. Dobra, nie chcę za dużo tutaj gadać, bo i tak moje słowa tak naprawdę nie przemówią nikomu do głowy, żeby ją kupić czy nie kupić. Jeżeli ktoś chce kupić, to kupi, jeżeli nie, to nie. Tylko kwestia jest taka, że ja potrzebuję teraz wsparcia finansowego w postaci właśnie takiej jak preorder i poniżej jest link do mojego Revoluta. Wpisujcie tam preorder i ta płyta będzie najprawdopodobniej wydana. Nie chcę teraz mówić dokładnie kiedy, bo z tego co widzę już jak długo trwa miks jednej piosenki. Oczywiście będę współpracował jeszcze z innymi producentami, żeby to trochę przyspieszyć. Ale dzięki Emowski za ten miks. No to mam nadzieję, że to będzie maj, a możliwe, że to będzie nawet czerwiec, więc będziecie musieli poczekać na to, żeby fizycznie zostać posiadaczami płyty aż do maja lub czerwca, wpłacając mi teraz 69 zł.
No ale możecie mieć świadomość tego, że właśnie dzięki wam ta płyta powstaje, że właśnie dzięki wam powstanie kolejny teledysk. A propos kolejnego teledysku, to dla mnie zła wiadomość taka, że dziewczyna mistrzyni Filipin w tańcu na rurce odrzuciła moją propozycję, tłumacząc tym, że przygotowuje się do kolejnych zawodów i nie ma czasu na kolejny projekt, a bardzo mi zależało na tym, żeby ona występowała w kolejnym teledysku, opowiedzenie historii. Bardzo mi pasowała do tego teledysku, więc szukam kolejnej osoby. Jeżeli ktoś z was zna kogoś takiego, kto jest naprawdę dobry w tańcu, najlepiej właśnie na rurce, ale niekoniecznie. Nie chcę, żeby teledysk był jakiś wyuzdany seksualnie i tak dalej, ale chcę pokazać historię osoby, która robi coś takiego niekoniecznie akceptowalnego społecznie przez większość, to dajcie znać. To może być Cebu, to może być okolica tutaj, może być Dumaguete. Raczej nie Manila, bo tam mi się jechać nie chce, jechać, tam to musiałbym lecieć. Także tak jak mówię, no, przyczynicie się w dużej mierze do tego, że będę miał na kolejne ruchy i będę wam za to ogromnie wdzięczny. Patrzą się na mnie. Na sam koniec filmu powiem wam jeszcze o fajnej opcji, o której mówiłem już wcześniej w jednym z odcinków, o tym, że mam dostęp do kart, do loży VIP-owskich na lotniskach, ale o tym na koniec odcinka. Mam dostęp w bardzo dobrej cenie, kilkukrotnie tańszej niż normalnie. Tam dziewczyna stała przed sklepem i mówiła ajo, ajo, i tutaj tak jest, że często w tych sklepach nie ma sprzedawcy, sprzedawca gdzieś jest tam w domu, na zapleczu, gdziekolwiek i pomimo tego super dziwnej. Pomimo tego, że sklep jest otwarty, no to trzeba się dobijać, żeby ktoś przyszedł i nas obsłużył. Tam jest taki pan, którego nie widać i on ciągnie za ten sznurek od tego dzwona. A kościół wygląda trochę jak hotel. Patrzyłem na ten dom i myślałem sobie, nikt tutaj nie mieszka pewnie, ale później zobaczyłem to. Czyli pranie. I słyszę jakieś odgłosy.
No okej, przechodzimy do odcinka tego takiego właściwego, w sumie zaległego, który powstał jeszcze przed kręceniem teledysku. Dwa takie odcinki mam dla was jeszcze i później wrócimy na tory jakby bieżące. No i tyle. Miłego oglądania. Aha, jest jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć, bo były sygnały, że ja wyglądam jak tatuś na tym teledysku, że to są dzieciaki w ogóle. Dlaczego ja robię teledyski z dziećmi? Ja szukałem tancerzy przez miesiąc czasu i nie mogłem znaleźć. I to nie jest tak, że Damian pstryknie palcem i w ogóle wszyscy naokoło tańczą do mojej piosenki. Nie jest łatwo znaleźć tancerzy. Te dzieciaki myślę, że włożyły serce w to, co wspólnie robiliśmy. Mieliśmy wspólne super doświadczenia. Uważam to za bardzo fajną i ciekawą przygodę i dla mnie, i dla nich, więc nie żałuję tego absolutnie, ale oczywiście zgadzam się z waszymi opiniami, że fajnie by było, gdyby ta dysproporcja wieku między mną a tancerzami była mniejsza i myślę, że bardziej by wtedy też to wszystko jakoś ze sobą współgrało. No ale tak jak mówię, miesiąc czasu szukania zakończony niepowodzeniem, więc mamy taką sytuację, że padła bateria od głośnika. No i kminią co dalej. O, July ma większy głośnik. Nice posing for video.
Thank you.
Ibalik. Dito, paspas ra bini diri bay. Balik.
Pan nauczyciel chce, żebym z nimi tańczył i spróbował jakichś jego łatwych bardzo ruchów, więc... Aha, okej.
So this just part.
Okay, just slowly, yeah, one easy part and then...
Okay. Okay.
Okay, first.
40 to go and 1 and 2, like that. 1 and 2. One move of the hand, but two move of the leg.
Go Damian.
1 and 2.
Okay. One and...
1 and 2.
Ah, okay.
Hey vlog.
1 and 2.
One and two.
You'll be standing with the mic and you said good.
Yeah. Prefer to jump, you know, like that, you know, like 1, 2, 3, 4. It's easy.
<laughs>
Okay. Can you make me something like, you know, like
That I don't know, girls now. Dance, dance,
Happen.
dance, dance.
a butterfly?
How about like that? Dance, dance.
But this kind of move, it's like, I don't know how you do that, like, you know, like, I don't have breasts, sorry, I'm not girl like you.
Breast first, breast, breast. I mean, chest, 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 and chest, and slow down.
I don't have. I feel you.
It's okay. Okay.
This is so embarrassing, yeah. Okay, let me try.
Chest down.
Give a try. How you do that?
Tug.
Di lagi siya.
No.
I'm like the worst dancer ever, so
How about that?
yeah, something like that I can do, you know. Oh. This is like a Gangnam, you know, this is easy.
Ano to nga part? Oh, pwede na to eh.
Make me something that, you know, I can do, but something that's maybe different from all the others, yeah?
Yeah, pwede na to.
So I look...
Ah, clap.
How should I say?
Open legs and open legs.
Say hi. Hi. Welcome to my vlog.
Close, clap. Then another side.
Say welcome to my vlog.
Okay, open?
No, no, no.
It's not my vlog.
That, then another side.
For today's
Welcome to my vlog.
No, seriously, I don't think I can do it, and probably when we're gonna have a shooting day, my brain will be like,
video, for tonight rather. Ah, the apple, what are you doing? Just like this.
I don't think I can do it.
Like this. <laughs> Sorry, sorry.
Magawa ta lang tawag part nga kuan.
Like this.
Kanang atong part nga katong pag-charge lang.
Kita na, kita na. Kiba ka na.
You know, I'll be like that.
Kiba ka na, kiba ka mga anak. 1, 2, 3, and...
Może czas płynie powoli, backpackersi. And you are dancing, yeah?
Wala sa
Kuto na sa imo photos.
I think so. I cannot do the moves because if I try, it will look not natural because
Eh, sa Facebook kita mo kung gusto ko nimo naman kay pinataas kayo.
Yeah.
Oo. Na.
Ako di jud ko kamang.
If you like, yeah, like that, yeah, I'm gonna express myself, but not the way you teach me, because for me it's hard, but the way I feel, so, you know, like,
Hey girls. Ayaw.
Okay, freestyle for you.
yeah, I guess so.
Ikaw sir, gusto mo buhatan na.
Okay, freestyle lang siya. Then, masabay mo freestyle sa kanya part.
Woo! Ay, may kamera sa Bohol.
Uy. Why? Why you are playing the camera? And the part of the camera.
Because we don't have a camera.
In your phone?
Expensive camera.
Bardzo dzisiaj jest tutaj dużo ludzi, ale w sumie to fajnie, fajnie jak jest dużo ludzi naokoło, którzy uprawiają sport, fajna energia panuje. A ja idę porozmawiać tam z ludźmi tańczącymi zumbę, czy będzie możliwość. Dostałbym frisbee w łeb, gdyby koleś nie złapał. Tutaj grają we frisbee, zobaczcie. O, hello. <laughs> Są naprawdę nieźli. A nie ma ostrości, bo jest na moją gębę ustawiona. Dobra, nieważne. Idę porozmawiać z tymi tancerzami od zumby. Czy byłaby możliwość taka, żeby moi tancerze razem z nimi zatańczyli do mojej piosenki, żeby była większa grupa, żeby było ciekawiej? Okej, spróbuję z nimi zagadać. Może nie będę tego kręcił, bo będzie nieswojo. Pytali się, co za piosenka, o czym jest tekst i tak dalej. <clears throat> Sorry. I się zgodzili i ustawieni jesteśmy na poniedziałek. To już będzie poza naszymi dniami zdjęciowymi, ale nakręcę to sam, bez kamerzysty. Mam sprzęt, nie potrzebuję, zrobię to ze statywu. Chodzi o to, żeby była duża grupa tańcząca. Pokażę wam, jak grają frisbee, bo są naprawdę nieźli. Idę zobaczyć do tego pana, co w sklepiku pracuje, bo stał się takim trochę bohaterem vloga. Hello? Your son not here?
Yes.
Ah, you here. Hello. I wanted to say hello because, you know, you the part of my vlog right now. <laughs>
Wow, yeah, thank you. I'm the part of the plug.
Hello, what's up? Yeah. <laughs> We always have a nice little chat, you know?
Hello. Yeah.
<laughs> You good?
I already searched the last time.
Yeah? Have you seen the video?
You upload already?
Yeah, the one that you are in?
Ah, yeah.
Wait, because it's dark. Sorry.
I already saw together with the other side.
You've seen it, yeah? You've seen it, the one that we are talking about, the ozone layer. Okay. <laughs> Okay, so how are you?
I'm fine.
Good, yeah? What your mama say? Sorry, I don't know.
She said you're flying. <laughs> Yeah.
Flying? What do you mean I'm flying? With the camera?
<laughs> Yeah.
<laughs> Almost, yeah, almost. Maybe I'll bring drone next time, so I'll be flying, yeah.
Ah, yeah, you said the drone. Drone.
Ah, no, I don't have it here, but I have a drone. Okay, I'll go.
Okay.
I'll buy some water later with you.
Okay, thank you.
Thank you, bye bye.
Bye bye.
Are you doing some vlog?
Yeah.
What's your YouTube? You have YouTube channel?
Yeah. UcieczkaDoRaju, it's in Polish, so. You know.
You're Polish.
Yeah.
Yes. Drug center, oh, drug center.
No, drug center.
No. Center, kuan.
Asa ka?
Kuanan sa pasyente.
Mr. Teacher.
More, more, more. Step backward. Try to sing.
Okay.
Ah.
Welcome.
Lecę grubo wprost na przypał.
Ay, mo
Lecę grubo wprost na przypał.
Di mo mga overlap.
Wieczne lato, palmy, morze, czas płynie powoli. Backpackersi, podróżnicy, zero stresu, brak kontroli. Uliczne jedzenie, świeży kokos zamiast coli. Pełnia życia versus korpo, wolny wybór, co kto woli, ej, ej. I polecam ci to samo, wiesz, naprawdę nic na pokaz. I polecam ci to samo, wjeżdżam tak jak koka w nochach, turbo w nowych skokach, kotem życia lecę grubo wprost na przypał. Ja lecę grubo wprost na przypał.
I go there.
Lecę grubo wprost na przypał. Jakby to powiedzieć, chyba lekko odleciałem, ale właśnie dzięki temu swe demony, jep, jep, jep.
You can join it. Tag, tag, tag,
But what about the music? Like,
tag. Shoulder, chest, chest, down. Ana, one,
ah, that.
fast, pam. Like that. Okay. Ito lagi mo. Ay, oy, dali.
Hey, but the problem is the costume yet.
Ah, yeah, exactly.
I forgot.
Okay, so maybe we can...
They will suggest that they will go with you if you going to buy the shirt.
Costume.
Yeah, okay, but I don't know where.
I see him.
Oh, Luiton.
Atong kuyugan ba comfy jud bitaw te mga sukod-sukod nga na ba. Ingna te kay di man English.
Can you go with me? Because
Oh,
Yes, of course.
Can we?
they want.
maybe...
Oh, of course, we can.
All?
Can we?
Okay.
So that Family, family, family,
Okay, so we...
As a family,
daddy.
One big
Family bonding.
where are your kids?
So that we
<laughs>
Where are your kids now?
were comfy about Can we call you daddy?
We have family.
If you want to call me daddy, you can call me daddy.
Comfortable with By the way, where's your mommy?
Daddy, daddy.
<laughs> I don't know.
Mommy.
Papi na, papi.
I am the no,
Master,
Papi.
guys.
<laughs> Mommy.
I'm your nanny. <laughs>
Papi.
Yeah.
Papi, papi.
So we still need mommy, yeah? We have kids, we have nanny, we have daddy, but no mommy.
Oh, shout out who wants to be his mommy.
Oh, finding mommy, finding mommy, finding mommy.
<laughs> Let's finding mommy. Shout out who wants us to be our mommy.
So, ingna ba ka sa palit?
The mommy of this kid.
Comment down below.
Comment down below, finding mommy.
Finding
Suggest something.
The title of the video, Finding Mommy for our new family.
Yeah.
Ahong mama.
If you want to be their mom, just come here in Grandstand MCPG North Avenue Sports Complex, and you will see Daddy.
Bohol, Tagbilaran City,
<laughs>
<laughs> Okay, guys, so
Bohol, Philippines.
Okay, back to the costume.
Back to the costume.
listen, yeah, like when? Tomorrow should we go to buy costumes? Because tomorrow is Thursday already.
Yes. Sure.
Yeah.
Come early.
So what, we gonna meet 1 p.m.?
Come early at 1 p.m.
Okay, like... Okay. Dzięki za zasubskrybowanie kanału July, bo pokazuje mi właśnie, że zasubskrybowaliście jej kanał. No niedużo, ona już się cieszy, że dużo, ale to nie jest dużo, to jest jakieś 10 osób. Ej, wpadajcie do niej na kanał i subskrybujcie, dziewczyna się rozkręci.
You to Damien.
Yeah, so thank you to the viewers who subscribe to your channel, yeah.
Thank you.
Dziękujemy wam.
Yay! Wow!
The master!
Master girl.
Master!
The Grandmaster.
Master!
Master Nani. <laughs> Nani.
Nani?
Idziemy na chatę, jest wszystko dobrze, wszystko pod kontrolą.
Como miezas.
What are you trying to say?
Ko Siemaz. Huh?
Siemasz? Siemasz is like hello, yeah.
Siemaz.
Ah, Shemas, hello.
Sizik.
Yeah.
Sizik.
Sisik?
Ah, Si
Sisig.
Sisik.
Si ah?
<laughs>
<laughs> Pork sisig.
What?
Sinigang.
I don't know how to pronounce your last name.
Damian or Damian?
Drążek.
Dori.
Draw?
Drążek,
Tragic. <laughs>
Tragic. Damian Tragic.
Tragic.
Draw. Oh, tragic?
Tragic dancer. Tragic dancer.
Right.
Drążek.
Drone jig.
Drążek, yeah, drążek. Drążek.
It's hard for me to pronounce. I recognize some of the letters from Poland is mostly are Z.
No, it's not mostly Z.
D.
There is like all letters of alphabet, but I don't know, I never like thought about.
Z. Eh, Here in Tagalog is not
Ah, W
using Z.
So beautiful. Hi.
Tagalog is not using Z.
Yeah, there's no word like Z in Tagalog.
How about Visaya?
Ziz. So much. Ziz.
A lot of Z, yeah?
Zo.
Ah, de.
Yeah, in your language.
Yak, Siemaz.
Yeah.
Jak się masz? Yeah, exactly.
Yeah, Shemas.
How are you? Who teach you that?
Who teach you dance?
Ah, Google Translate.
Ah, Google Translate. Okay. <laughs> Good teacher.
Damien, Damien. Who teach you dance? He is handsome in Bisaya, guapo.
Guapo.
Guapo, you're a guapo.
Okay, thank you. <laughs>
Yeah. Guapa. Me. <laughs> No.
All of you guys are really good dancers and thank you for this
Yeah.
You're welcome, Damien.
experience.
Thank you
Thank you also, Damien.
Okay, see you
Little things.
for
tomorrow.
See you tomorrow.
see you tomorrow.
Yeah.
See you tomorrow. Bye.
W sumie to próbowaliśmy dzisiaj, żebym ja się jakichś ruchów nauczył i opanował. Przepraszam, i żebym razem z nimi coś tam potańczył, ale stwierdziliśmy, <clears throat> w sumie ja stwierdziłem, że jednak nie. Po kilku próbach, widzieliście zresztą, stwierdziłem i pan choreograf, pani choreograf również potwierdziła, że może jednak będzie lepiej, jak ja będę improwizował i po prostu swobodnie się poruszał do rytmu. Chyba tak będzie najlepiej.